Przepis na najlepszą zupę Tom Yum. Naprawdę jest niesamowita, także spróbuj. Krewetki oczyszczamy, obieramy z pancerzy i podsmażamy z pastą Tom Yum. Docelowo dałam jej około trzykrotność tego, co widzicie obecnie. Zalewamy wodą i gotujemy około 15 minut. Następnie wlewamy około 3 łyżek sosu rybnego. Wyławiamy nasze pancerze oczywiście. Dodajemy ulubione grzyby. Mogą być pieczarki lub jakieś inne azjatyckie. Oczywiście w tej zupie nie może zabraknąć pomidorów i czosnku wraz z imbirem. Wszystko zalewamy około połową szklanki mleczka kokosowego i dodajemy nasze krewetki na dosłownie 2-3 minuty maksymalnie. Do tego wyciskamy około pół limonki. No i gotujemy jeszcze chwilę i wykładamy na pół miski, moi drodzy. I przyozdabiamy kolendrą, bądź tak jak w moim przypadku pietruszką. Naprawdę zupka jest przepyszna, obserwuj po więcej.